To już ostatnie godziny. Dziś o północy zamykam promocyjne zapisy na wszystkie kursy online. Przywróciłam kursy na kilka dni w styczniu, ale teraz kończymy już tę wyjątkową akcję. Bez przedłużeń, bez wyjątków. Jeśli wahałeś się przez ostatnie dni, to jest ten moment. W tej specjalnej akcji możesz zdobyć pakiet Mistrz Tańca Imprezowego. Aż dziesięć kompletnych kursów w jednym. To absolutnie wszystko, czego potrzebujesz, aby stać się królem parkietu. Pełen program nauki tańca od absolutnych podstaw. Skuteczne techniki budowania pewności na parkiecie. Nielimitowany, dożywotni dostęp do materiałów. W pakiecie dostaniesz kurs tańca w cenie niższej niż jedna lekcja prywatna. Zegar tyka. To ostatnie godziny, kiedy możesz zdobyć pakiet dziesięciu kursów i dołączyć do tysięcy osób, które już się uczą i robią postępy. O północy kończymy tę niesamowitą akcję. Kliknij w link w opisie profilu i wybierz pojedynczy kurs lub pakiet Mistrz Tańca Imprezowego. I zacznij swoją przygodę jeszcze dziś. Dostęp do wszystkich dziesięciu kursów otrzymasz zaraz po zakupie. Pamiętaj, zegar tyka, a po północy zapisy będą zamknięte.